Oto top 5 klawiatur gamingowych cenionych w 2024 roku za wydajność, jakość wykonania i funkcje, które są ważne dla graczy. Corsair K100 RGB. To jedna z najbardziej zaawansowanych klawiatur gamingowych. Posiada mechaniczne przełączniki optyczne, szybki czas reakcji oraz pełne podświetlenie RGB. Oferuje dodatkowy programowalny ICUE Wheel do personalizacji i sterowania multimediami. Cena od 1000 do 1200 zł. SteelSeries Apex Pro. Wyróżnia się przełącznikami OmniPoint, które umożliwiają regulację punktu aktywacji klawiszy. Dzięki temu gracze mogą dostosować klawiaturę do swoich preferencji. Ma także świetne podświetlenie RGB i solidne wykonanie z aluminium. Cena od 900 do 1000 zł. Razer Huntsman V2. Zastosowano w niej przełączniki optyczne, które zapewniają błyskawiczną reakcję. Jest cicha i trwała, a technologia 8000 Hz polling rate, częstotliwość odpytywania, czyni ją jedną z najszybszych klawiatur na rynku. Oferuje także w pełni konfigurowalne podświetlenie RGB. Cena od 800 do 1000 zł. Logitech G Pro X. To kompaktowa klawiatura z wymiennymi przełącznikami, co umożliwia dostosowanie jej działania do różnych gier. Niezawodna, lekka i mobilna, często wybierana przez profesjonalnych graczy e-sportowych. Posiada wyraziste podświetlenie LightSync RGB. Cena od 600 do 700 zł. HyperX Alloy Origins 60. Mała, 60% klawiatura mechaniczna, idealna dla graczy ceniących więcej miejsca na biurku. Wyposażona w przełączniki HyperX Red, liniowe, dla szybkiej i płynnej reakcji. Jest solidna, z aluminiową ramą i pełnym podświetleniem RGB. Cena od 400 do 500 zł. Każda z tych klawiatur oferuje wyjątkową wydajność, a wybór zależy od preferencji dotyczących przełączników, układu i dodatkowych funkcji.